Pieprz cayenne – niezwykła moc przyprawy. Pieprz cayenne, nazywany także pieprzem kajeńskim, to przyprawa należąca do papryk o wyjątkowo ostrym smaku. Powstaje on w procesie suszenia i mielenia papryki cayenne. Skąd bierze się ostrość pieprzu kajeńskiego? Za jego pikantny smak jest odpowiedzialna kapsaicyna, związek chemiczny oddziałujący na receptory bólowe zlokalizowane m.in. w jamie ustnej. Kapsaicyna drażni komórki nabłonka wyścielające podniebienie, co odczuwamy jako ból i uczucie pieczenia. Jakie właściwości posiada pieprz cayenne? Łagodzi stany zapalne. Działa przeciwbólowo. Wspiera naturalną odporność organizmu. Poprawia profil lipidowy i pracę układu sercowo-naczyniowego. Wspomaga proces trawienia i łagodzi wzdęcia. Dodatkowo pieprz cayenne pozytywnie wpływa na tempo metabolizmu, co sprzyja procesowi odchudzania. Do jakich potraw dodawać pieprz cayenne? Pieprz cayenne doskonale podkreśla smak sosów, dressingów i zup. Jego ostrość nada także charakteru różnego rodzaju mięsom czy owocom morza. Podczas jego stosowania należy jednak uważać z ilością, ponieważ już mała szczypta potrafi nadać potrawie niesamowitej ostrości. Wszystkie produkty z naszych filmów oraz wiele więcej znajdziesz na stronie cosdlazdrowia.pl. Link ze specjalnym rabatem znajduje się w opisie filmu. Filmy na naszym kanale pojawiają się w każdą środę, dlatego pamiętaj o kliknięciu przycisku subskrybuj, aby być na bieżąco.